When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć trochę o tym, jak to jest z kryptowalutami w Tajlandii. Jestem aktualnie w lokalu, po prostu poszedłem sobie zjeść. Jest to niedaleko ulicy, więc no, mam nadzieję, że uda mi się wyszumić, znaczy odszumić jakoś ten materiał, no ale cóż. W Tajlandii jest po prostu głośno, to już wam mówiłem w pierwszym materiale, było chyba pierwszy, już się okazał. No i dzisiaj chcę poruszyć temat kryptowalut właśnie w tym, w tym kraju. Trafia się takie pytanie na początek, czy da się tutaj płacić kryptowalutami? I z mojego doświadczenia wynika to, że są jakieś miejsca, tutaj widziałem dwa akurat miejscowości, w której jestem, gdzie niby da się tymi kryptowalutami płacić. To znaczy było opłacenie, że zapłacicie kryptowalutami, natomiast tak, jedno miejsce było zamknięte i jest cały czas zamknięte, kiedy koło niego przejeżdżam. Drugie miejsce e, bywało otwarte w momencie, kiedy ja nie za bardzo tam mogłem podjechać, natomiast mam nadzieję, że na pewno tam jeszcze podjadę i spróbuję po prostu zapłacić i zobaczymy, jak to działa, czym da się płacić, jakie pobierają opłaty transakcyjne, czy to jest Lightning Network, czy mają jakieś tam poszczególne swoje tokeny. To oczywiście zobaczymy, jak uda mi się tam podjechać po prostu. Ale jakieś takie miejscówki są, natomiast widziałem też film na YouTubie kiedyś, kiedy gościu po prostu cały dzień płacił tymi kryptowalutami w Tajlandii. Ja też może coś takiego kiedyś stworzę, ale na pewno nie tutaj, gdzie jestem, raczej w Bangkoku coś takiego będzie możliwe, bo tutaj może być po prostu z tym ciężko, więc no zobaczymy. Czy są tutaj bitomaty? Takie pytanie też oczywiście się znalazło. Tu na Phuket nie widziałem takich bitomatów. Na mapie bitomatów, bo można sobie taką sprawdzić odnośnie Tajlandii, też nie było widać takich bitomatów tutaj na południu. Natomiast wiem, że są w Bangkoku jakieś, wiem, że są w Pattaya, też na północy bardziej kraju, takie bitomaty są. Natomiast z tego, co czytałem, no biorą dość spore opłaty transakcyjne typu osiem do dziesięciu procent, więc zdzierają jeszcze bardziej niż w Polsce. Także no, ten temat jest tutaj dostępny, ale nie jakoś yy, szeroko, że tak powiem, i na pewno nie jest to pierwsze takie miejsce, do którego bym się szedł cashować. Natomiast no właśnie, pytanie, jak się cashować w Tajlandii z krypto? I tutaj z tego, co ja przynajmniej się dowiedziałem, jest kilka rozwiązań. Raz, no to są te bitomaty, o których powiedziałem, natomiast jest to drogie. Dwa, popularna opcja, czyli takie wymiany peer-to-peer. Znajdujecie na odpowiednim miejscu w internecie człowieka, który chce się skaszować z krypto, albo ma baty i chce wam te baty dać, wy mu dajecie, nie wiem, tam jedno Ethereum na przykład, no i się wymieniacie. Więc to jest taki lokal Bitcoin po prostu, który też jest dostępny tutaj. No i trzecia sprawa, trzecie rozwiązanie to jest oczywiście wypłatę po prostu na konto bankowe, natomiast do tego trzeba mieć konto bankowe w banku tajskim. Jeżeli takie konto bankowe w banku tajskim posiadacie, no to możecie z Binance'a normalnie sobie takie środki bezprowizyjnie wypłacić i później w każdym, znaczy może nie w każdym, ale po prostu w tym banku, w którym macie w Bitomacie te środki wypłacić oczywiście. Natomiast żeby mieć konto w banku tajskim, musicie mieć e, szczególną wizę, to znaczy wizę edukacyjną albo biznesową, z tego co się orientowałem. Na tej zwykłej wizie, wizie, wizie takiej dwumiesięcznej tego tematu nie ogarniecie sobie. Także jak macie już tą wizę biznesową albo edukacyjną, idziecie do banku, zakładacie konto bankowe, no i możecie sobie wypłacić. No albo po prostu znajdujecie, tak jak mówię, osoby nawet z zagranicy, które mają więcej tej gotówki i chcą po prostu mieć bitka. Czyli typowa taka wymiana peer-to-peer to są po prostu najpopularniejsze kwestie. No najlepiej przywieźć ze sobą trochę dolarów po prostu i te dolary tutaj po dobrym kursie wymieniać. Tutaj taka ciekawostka, najlepiej przywozić sto dolarówki albo pięćdziesiąt dolarówki, bo po prostu mają najlepszy kurs. A jeżeli chcecie wymieniać dwudziestki, dziesiątki, piątki i tak dalej, no to ten kurs jest już zdecydowanie gorszy, nawet około dziesięć procent, więc tutaj dość sporo możecie na tym przewalutowaniu wtedy stracić. Dobra, były też pytania o uzyskanie rezydencji podatkowej w Tajlandii. Ja tego tematu nie rozgryzałem akurat, natomiast przeważnie jest to tak, że no musicie mieć tutaj swój ten tak zwany ośrodek życia, czyli ponad pół roku być w tym kraju, faktycznie pokazać, że tutaj wynajmujecie jakieś mieszkanie, nie wiem, tankujecie samochód albo skuter, żyjecie tutaj po prostu. Natomiast tego tematu nie rozgryzałem osobiście. A drugie powiązane z tym pytanie jest to, jakie podatki płaci się w krypto, od krypto oczywiście w Tajlandii. I na ten temat mam już zebrane materiały i przygotuję Wam całkowicie osobny odcinek w tej tematyce, żeby teraz nie rozciągać tego nie wiadomo na jak wiele, więc ten temat poruszę w osobnym materiale, ale powiem Wam, że jest tu przyjaźnie, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Może nie tak cudownie, jak niektórym się wydawało, że jest to całkowita sielanka w tym temacie, natomiast jest zdecydowanie lepiej oczywiście niż w takiej Polsce, gdzie mamy te dziewiętnaście procent, w Irlandii, gdzie mamy te trzydzieści parę procent, czy nawet więcej, więc nie jest tu źle, jest nawet bardzo dobrze, natomiast tak jak mówię, osobny materiał gdzieś tam stworzę Wam jeszcze w tym temacie. Gdzie było pytanie, ile kołder trzeba <laughs> spieniężyć, żeby taki, takie wakacje, taki wyjazd sobie zafundować, no to naprawdę sporo trzeba było się nafatygować, natomiast myślę tutaj nad technologią kołder z chłodzeniem, bo teraz jak siedzę w knajpie, jest tutaj przyjemnie, bo klima, e, znaczy wiatraki akurat z zewnątrz działają, więc jest te trzydzieści parę stopni, ale normalnie to jest tragedia. Padło też pytanie o skomplikowanie biurokracji podatkowej. Nie jestem tutaj jakoś biegły w tym temacie, bo <laughs> nie zakładam tutaj działalności. Natomiast no wiecie, no, póki jesteście malutcy i macie jakiś tam swój kramik z jedzeniem, jakąś budkę taką, tak jak tutaj tona ludzi po prostu, albo jeździcie na skuterze i sprzedajecie, nie wiem, owoce jakieś i tak dalej, to nikt was tutaj o żadną umowę nie będzie ścigał, żadną dzierżawę nieruchomości, żaden taki temat tutaj nie będzie poruszany, po prostu otwieracie sobie to <clears throat> i zarabiacie. Natomiast tutaj w krajach azjatyckich bardzo częstym jest fakt taki, że nie mają ci ludzie tutaj żadnych emerytur. No, ja nie liczę na taką w Polsce za te swoje czterdzieści lat do przodu, czy tam trzydzieści parę.
bo co z tego będzie, ile to będzie warte, to już jest inna kwestia za kilkadziesiąt lat. Natomiast no, budżetówka tutaj ma, z tego co wiem, emerytury, czyli policja, nauczyciele, lekarze i tak dalej, chyba też mają emerytury, natomiast cała reszta osób nie ma emerytur, dlatego tutaj też są dość liczne rodziny plus jakieś małe biznesiki przy chacie po prostu, gdzie otwierają sobie jakiś mały biznes i z tego żyją. Nasza pani taka, <clears throat> my to ją nazywamy tutaj nasza kucharka koło lokalu, gdzie mieszkamy po prostu. Najpierw sprzedawała koktajle, ostatnio jeszcze rozwinęła swój biznes na, na jedzenie po prostu i sprzedaje takie przydomowe jedzenie bardzo dobre, po mega tanio, trzy razy taniej niż w innych miejscach tak naprawdę, <clears throat> albo co najmniej dwa razy taniej, więc jest po prostu taki sposób tutaj na życie. No i tyle, nie? Więc nie wiem, jak tu się zakłada spółkę, nie wiem, jak to działa, tak jak mówię, ten temat nie jest przeze mnie znany, natomiast z tym wiąże się kupno nieruchomości i to jest temat, który wielu z Was bardzo chciało, żebym poruszył, bo mówi się o tym, że obcokrajowiec nie może tutaj kupić nieruchomości. To nie do końca tak wygląda, to znaczy z kupnem domu możecie mieć problem faktycznie, jeżeli ten dom przylega do ziemi, na każdy dom przylega do ziemi, no to z tym możecie mieć problem. Natomiast jeżeli chodzi o kupno mieszkania, czyli jest jakieś kondo, w którym jest pięćdziesiąt mieszkań, jeżeli pięćdziesiąt jeden procent tych mieszkań jest własnością Tajów, to wy możecie na własność kupić takie mieszkanie. To znaczy chodzi o to, że większość tych mieszkań musi być w posiadaniu Tajów, musi być ich własnością, a te czterdzieści dziewięć procent może należeć do obcokrajowców i wtedy po prostu ten biznes, znaczy to mieszkanie możecie sobie kupić bez problemu. Tak to tutaj mniej więcej wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o koszty zakupu mieszkań, no to jest to bardzo różne w zależności od lokalizacji, tak jak już Wam mówiłem w tym pierwszym filmie, Facebook Marketplace'a, jakieś takie strony typu Otodom, tutaj ich miejscowe, możecie sobie przejrzeć i tam te mieszkania po prostu wyszukać, ale tak jak mówię, w temacie szczegółów, no to musicie już iść, porozmawiać z konkretną osobą, tak jak w Polsce, potargować się trochę, coś z tej ceny na pewno uda się zejść, bo nie jest to nigdy cena ostateczna, no i taką nieruchomość sobie kupić możecie. <clears throat> Jeszcze było pytanie, to też chyba ważne dla wszystkich, którzy przyjeżdżają tutaj i pytają się, Kamil, jakie środki płatności tutaj zabrać, czy karty krypto działają? Więc tak, najlepiej zabrać full gotówy. Ja przynajmniej wychodzę z takiego założenia, że lepiej sobie tą gotówkę to wymieniać po dobrym kursie na miejscu. Co dwieście, trzysta, czterysta metrów są takie budki exchange, gdzie faktycznie nie biorą prowizji i po bardzo dobrym kursie rewolutowym wymieniają wam te środki. Przy każdej wypłacie normalnej, z normalnej karty, na przykład, nie wiem, I N G z, czy mBanku z, ba-, z bankomatu, płacicie dwieście dwadzieścia batów chyba prowizji zawsze, <clears throat> czyli to jest jakieś dwadzieścia sześć siedem złotych. To jest jedna sprawa. Dwa, no dochodzi tutaj przewalutowanie i płatność kartą, taką zwykłą naszą, kosztuje od trzech do pięciu procent tak naprawdę, więc dość sporo. Revolut jest najlepszą opcją, jeżeli chcecie korzystać z kart takich tradycyjnych, bo bierze najmniej, tylko pamiętajcie, że Revolut zamraża opa-, o opłaty i wysokość tak naprawdę stawek na weekend, plus w święta też to inaczej działa. Ja nie korzystam osobiście z Revoluta, mam kartę krypto, z której spokojnie możecie tutaj korzystać, czyli Crypto kropka com, Wirex, to jak najbardziej tutaj działa, więc z tym nie ma problemu, więc macie kartę Crypto kropka com, Wirexa, Binance'ową i tak dalej. Bierzecie ją i ją możecie płacić, tylko pamiętajcie o przewalutowaniu i tak dalej, że dochodzi ten koszt po prostu, więc najlepiej gotowa i wszędzie gotową płacić, bo po prostu najbardziej to się opłaca. Jeszcze takie padło pytanie od jednego z Was, bo wspominałem kiedyś o tym, że można wynająć jacht w Dubaju i sobie tam cały dzień albo dwa dni popływać i zrobić taką imprezę kryptowaluciarzy, bo nie jest to duży koszt, jak się podzieli na te kilka, kilkadziesiąt osób. I jest to prawda. I tutaj padło pytanie, czy w Tajlandii by czegoś takiego nie ogarnąć. I nawet o tym pomyślałem, natomiast chciałbym to połączyć z Tajlezją, która raczej będzie się odbywała w Bangkoku niż tutaj w tych południowych y, miejscach na Phuket, bo jest tam po prostu więcej takich miejsc, gdzie mogę wynająć jakąś salę i po prostu to zorganizować. Chociaż wolałbym tutaj, bo wtedy można by było właśnie tako, taki jacht wynająć i dzień po konferencji, czy tam przez dwa dni nawet po konferencji po prostu tym jachtem sobie tutaj popływać, poimprezować już po samej konferencji, więc byłaby to na pewno fajna odmiana. Natomiast jeszcze, wiecie, chodzi o logistyczne ogarnięcie tego tematu. Zobaczymy. Jak się uda, to się uda, a jak nie, no to będzie bez jachtu, ale ta Tajlezja, mam nadzieję, że się uda. Jeżeli oczywiście zbierze się z dwadzieścia chociaż chętnych osób, takich pewnych, że będę miał od was potwierdzenie, że już kupiliście bilety, że przylecicie i po prostu na to spotkanie wbijecie, no bo nie będę tego organizował dla pięciu osób, wynajmował sali, ogarniał wszystkiego, mikrofonów jakichś i tak dalej, jak nikt na to nie przyleci, nie? No i na koniec zostawiłem najgłupsze pytanie chyba, czyli czy uciekłem przed wojną? No nie, zdecydowanie nie. Mój wyjazd, tak jak już mówiłem w pierwszym filmie, był zdecydowanie wcześniej zaplanowany. Nie było wtedy jeszcze mowy o żadnej wojnie, o żadnym konflikcie na Ukrainie, więc nie, w żaden sposób nie uciekłem przed wojną. Tak jak mówię, fajne miejsce, fajne życie. Teraz wam pokażę z telefonu. Tam jest morze, dosłownie dwieście metrów ode mnie, gdzie teraz siedzę i sobie wcinam. Jest morze, jest ciepło, basenik, fajnie można się zrelaksować, zadbać o zdrowie, bo przede wszystkim ten wyjazd traktuję jako odpoczynek. I tak jak mówię, zadbanie o swoje zdrowie, o kondycję fizyczną, psychiczną i tak dalej. Na pewno jest to dobra destynacja, jeżeli ktoś po prostu chce o to wszystko zadbać. Macie tutaj mnóstwo siłowni, za mną jest tutaj akurat, widzicie, ringi do Muay Thai, także można ten sport tutaj też spokojnie sobie uprawiać, poćwiczyć, wiele tego jest tutaj. <clears throat> Tak jak mówię, nieprzetworzone jedzenie to jest też bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o Tajlandię. Wszystko macie lokalne, w większości lokalne, wszystko macie robione na miejscu, nie żadne gotowce, nie żadne przerobione burgery z McDonalda i tak dalej, chociaż chyba jest tutaj K F C, McDonald's, ale nie wiem, no nie ma zamiaru na pewno tego jeść, w Polsce tego nie jadam praktycznie w ogóle, no to tym bardziej tutaj tego wcinać nie będę. Także, tak podsumowując, da się jak najbardziej tutaj z kryptowalut żyć, da się te kryptowaluty wykorzystywać tutaj. No jeżeli ktoś się martwi, że nie będzie mógł się skeszować tutaj, To myślę, że nie ma problemu z tym, nie obawiajcie się tego, tylko przyjeżdżajcie. Na spokojnie te pieniądze jakieś sobie tutaj wymienicie. Oczywiście trochę trzeba będzie pokombinować, ale nie jest to coś, czego zrobić nie będziecie mogli. Tak jak mówię, no na co dzień tymi kryptowalutami raczej się tutaj nie płaci, raczej gotowa to jest najczęstszy środek płatności, bo wychodzi po prostu najtaniej. No a jeżeli nie macie tej wizy edukacyjnej, biznesowej, no to też karty yy, tajskiej nie dostaniecie z banku, więc te opłaty niestety za każdym razem będziecie musieli ponosić dość wysokie, a to jest słaba opcja. No bo tak wiecie, sto batów dziennie jakiejś tam prowizji, czy tam dwieście raz na parę dni, no to się po prostu jakaś tam suma później yy, zbiera, a po co ją wydawać na opłaty transakcyjne, na jakieś fee, skoro można wydać na, nie wiem, dobre jedzenie, na popłynięcie na jakąś fajną wyspę. Ja teraz akurat będę się w weekend wybierał na, na wyspę Phi Phi, tam pozwiedzać piękne plaże, trochę nurkowania, także naprawdę fajna sprawa. Także zachęcam wszystkich, jeżeli tylko macie ochotę, no to przyjeżdżajcie, a od pierwszego maja te restrykcje, z tego co wiem, się zdecydowanie zmieniają. Jest teraz dwudziesty piąty chyba, jak ja to nagrywam, nie wiem kiedy jeszcze to opublikuję, więc badajcie tą sprawę na bieżąco. No i cóż, widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!